Witam Was. Druga rzecz jest taka. Do DBD pojawił się nowy killer Kaneki Ken. Ma postać z Tokyo Ghoula, anime, takie tam, wiecie, takie sprawy. No to tak, no profilówka, jeżeli chodzi o profilówkę, to wygląda ona w taki sposób. No ale możecie sobie zmienić profilówkę, tak jak mam tam różowe tło, to zmieniać wszystkie profilówki na inne. Jeżeli chodzi o skiny, jakie ma, to będzie to krwisty zestaw. Sama postać nazywa się The Ghoul, ale wiadomo, jest to Kaneki Ken. O, tutaj i znajdzie wam jego perki, więc jak Ken wpisze, to też. Też wam znajdzie kiedy Ken, ale mamy trzy perki jego. W ogóle jest takim dosyć naprawdę w miarę zbalansowanym killerem. Oczywiście jest pobugowany, bo to jest PTB, no wiadomo, na PTB jest zawsze dużo bugów. Ale jeżeli chodzi o same perki, addony i w ogóle, są naprawdę takie proste rzeczy. Zanim jeszcze przejdziemy do perków, to pokażę wam jeszcze. Jeszcze wam pokażę Mori. Zaprezentuję model cały. Pokażę wam jeszcze tutaj model. O. Specjalnie się nie różni. Jest on podzielony na spodnie, tułów, głowa, tak jak surwy, więc jego w innych skinach jego macki nie będą się zmieniać. Jak wygląda Mori Killera nowego. No, tak w skrócie. Dobra. Pogadajmy teraz o jego perkach, bo są dosyć proste, są dosyć ciekawe, nie powiem. Więc tak, mamy Forever Entwined. I teraz tak, kiedy Survivor otrzyma obrażenia, damage, obrażenia jakiekolwiek, nie jest to zapisane, że musi być to z zwykłej broni, więc wystarczy nawet obrażenia z abilitki. Otrzymuje się jeden token.
I każdy tokenów może być 8. Maksymalnie może być 8. Każdy token sprawia, że może szczenie surwów też na ziemię. Tak samo powieszenie surwów jest 4% szybciej. No i możemy łącznie zdobyć 32% szybkiego podnoszenia. Przynajmniej na to ogólnie wygląda. Uderzysz, dasz obrażenia 8 surwom za pomocą zwykłego ataku teraz. Teraz jest podkreślone to, że tylko i wyłącznie base attack. Pojawi się Dull Totem, który zmieni się w Hex Totem. Czyli jest taki fejkowy totem i on zmieni się w Hex Totem później. I on rzuca klątwę na wszystkich surwów. W momencie, kiedy uderzysz surwa, jak już zmieni się w tego Dulla Totema, za pomocą oczywiście basic ataku, każdy surw z tych, którzy otrzymali z zwykłego ataku obrażenia, otrzymują 5% spowolnienia, hindered statusu tak zwanego, jak jest tutaj napisane, na 15 sekund. Hindered status to jest po prostu spowolnienie. Więc otrzymują spowolnienie. Jest to taki zwyczajny totem, tak naprawdę nic specjalnego. None are free. Trzeci perk już tutaj. I teraz tak, kiedy powiesimy surwa za pierwszym razem, otrzymujemy jeden token do czterech. Czyli każdy musi powiesić innego surwa i każdy jeden surw da ci token. Po prostu i możesz zebrać maksymalnie czterech, no bo przecież są tylko cztery surwy w grze i no, wiadomo, o co chodzi. No i kiedy wszystkie generatory zostaną naprawione, czyli jest to na endgame perk, każdy token, wszystkie okna i palety, oczywiście palety te, które stoją, nie które leżą, są zablokowane dla wszystkich na 16 sekund. Nie ma tutaj opisane, że to się wydłuża, ale raczej jest to wydłużone z ilością tokenów. Dobra, i teraz pogadajmy sobie o jego addonach. Jeżeli chodzi o jego addony, to one są proste, nie są zbyt skomplikowane i w większości jego addony polegają na aurze, czyli na wizji. Teraz mamy tak, pierwszy to jest Iridescent Eye Patch, czyli no Opaska na oko, jak widać. I to ten addon sprawia, że po trzecim waszym dashu możecie złamać paletę, przeskakując przez nią, tak? Ten killer potrafi skakiwać za pomocą mocy przez palety i przez okna. Nie jest to tak efektowne za bardzo, jakby się to wydawało, ale no, mniej więcej podobnie do Weskera, jeżeli chodzi o to. No i wydaje mi się, że jest jeszcze troszeczkę jest to zbugowany ten przeskok, ale no. To tak w skrócie. Działa to tylko i wyłącznie na trzecim dashu, na innych nie. Tylko trzeci dash trzeba zrobić, żeby to działało. Kolejny addon to kiedy skukujecie surwa w waszym takim naładowanym stopniu. Jak jesteście po prostu na mocy. Naładowani na mocy. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Wszystkie inne surwy będą, wszystkie zdrowe surwy. Trzeba zaznaczyć, że wszystkie zdrowe surwy będą krzyczeć i pokażą swoją lokację na 3 sekundy. Więc możecie bardzo szybko z hooka znaleźć kolejną ofiarę. Następny dodatek CCG ID card. W tym dodatku chodzi o to, że w momencie, kiedy używacie Kagune Leap, czyli swojej mocy dashu, widzicie aury wszystkich survivorów, które wcześniej zostały zmarkowane przez Kagunę od 24 metrów na 3 sekundy. Jak mówiłam, mają bardzo dużo aura perków. Kolejne. Red Spider Lily sprawia, że w momencie, kiedy znowu kolejny moment, kiedy jesteście tak na podstawowy atak <laughs> afektuje każdego surwa, nakłada na każdego surwa bardziej status hemorrhage. Pardon. Status effect for 60 seconds, czyli ten status będzie trwać przez 60 sekund. Hemorrhage to jest taki status, który sprawia, że kiedy chcecie się leczyć, to po prostu wszystko wam po prostu szybciej paski leczenia, dłużej leczenie i tak dalej.
No i przy okazji więcej się wykrwawiacie, zostawiacie więcej plam krwi. Więcej śladów dla killera. To jest druga rzecz. Red-Headed Centipede. W momencie, kiedy walutujecie za pomocą mocy, blokujecie tą lokację walutującą. Nie wiem, czy możemy zobaczyć, jak to działa, czy będzie to działać na palecie. Możliwe, że to blokuje palety, bo nie jest napisane, że window, tylko że valuting. Nie? Po prostu, że cokolwiek jak będziecie walutować, nieważne czy okno, czy palet, czy apartus. <laughs> Jestem do wyjebania za to, jak to czytam. No i po prostu, kiedy będziecie naładowani, znaczy, kiedy będziecie naładowani i wam się skończy ta moc, otrzymacie 5% haste'a na 6 sekund, czyli po prostu trzymacie speeda 5% na 6 sekund po wyłączeniu się z mocy. Amon's Necktie. W momencie, kiedy celujecie macką, jakby... Nie rozumiem, nie wiem, co mam rozumieć przez midlip, czyli środkowa maska inaczej, nie wiem, jak mam to zrozumieć. Celując środkową macką inaczej. No. I pokazuję wam to aurę wszystkich palet i okien w promieniu 32 metrów. To jest trochę takie Windows of Opportunity dla killera. Aogiri Tree Rope. W momencie, kiedy jakiś gen zostanie zakończony, Kaneki po prostu będzie undetectable na 20 sekund. A undetectable to jest po prostu brak terroru. Po prostu nie będziecie mieć terroru przez 20 sekund. Hinami's Umbrella. Zmniejsza czas odnowienia umiejętności po udanym... Znaczy, nie po udanym, tylko <clears throat> po zużyciu jakby wszystkich dashy, tak to powiem. Completing. W sensie jak skończycie dashować, to skraca czas odnowienia tego. Dobra. Mado's Glove. W momencie, kiedy Kiedy jakby ten znak, który, taki znak Kagune Mark będzie zdjęty, surv, który był oznaczony i sobie to zdjął, będzie exhausted na 15 sekund. Rises Glasses. W momencie, kiedy odpalicie Energy Mode, widzicie aury wszystkich wyleczonych surwów w pełnym state'cie na 8 sekund. Bloodstained Handkerchief wydłuża Kagune zasięg. Wydłuża po prostu zasięg Kagune. Broken Chain. Broken Chain po prostu skróca cooldown, po prostu Kagune Leap o 20%. Hades Headphones. Każdy surv, który zostanie jakby zarażony Kagune Mark, mają nałożony na sobie status Oblivious. No i nie ma to czasu, jest to dopiero wtedy, jak Kagune's Mark sam zejdzie. Kaneki Satchel przyspiesza trzeci charge Kagune o 20%. Taikai wydłuża czas trwania Energy Mode o 10 sekund. Anteiku Apron zwiększa poślizg, no przyspiesza, zwiększa poślizg Kagune Leap o 100%. Fresh Coffee przyspiesza Kagune Leap, ale tym razem o 14%. Znaczy, tam to było slide, to jest po prostu przyspieszenie samego dasha. Kaneki's Wallet to po prostu przyspiesza przejścia przez okna za pomocą Kagune Leaps. The Black Goat's Egg. W momencie, kiedy zrobicie perfekcyjnego grab attack, dostajecie 100% blood pointsów.